<laughs> Cześć widzowie.
Dobra, sprawa jest taka, jesteśmy na hopach, szybko tralala. Ktoś tu na 100% był, bo jak ostatnio na odcinku, który niestety zaginął w okolicznościach niewiadomych, lataliśmy tą hopę. I tutaj tej opony na milion procent nie było, bo przecież jak byśmy mieli jeździć, jak to jest opona. I ten nóż też go tu nie było, tylko był tam daleko przy ławce. Ale pokażę wam, co zrobiliśmy mniej więcej w tamtym tygodniu, bo film mi się usunął niestety sam z siebie, nie? A więc tak. Paweł tutaj zrobił z góry zjazd, że się jedzie, jedzie, się jedzie. I tędy się będzie jechać mniej więcej na kickera, nie? I tutaj będzie gdzieś kicker. To lądowanie się poszerzy i będzie git. A my, w sensie ja i kilka chłopaków, zaczęliśmy tutaj robić ten zjazd. Tutaj musimy tą całą ziemię przerzucać w sumie. I będzie linia, że się zjeżdża i lecimy w tą stronę. Że lecimy w tą stronę i tutaj będzie taki shark fin, coś takiego, że będzie się tam jechać w tam. I tam, tu, o, gdzieś mniej więcej w tym miejscu jest stolik, będzie stolik i tam dalej będzie z kilka innych stolików. No. Dobra, sprawa jest taka. Skopujemy teraz tą bandę, bo jest absolutnie tutaj niepotrzebna. I tą drugą bandę już zaczęliśmy skopywać. I rzucamy to wszystko tutaj na lądowanie tego kickera, żeby kiedyś, żeby jakoś w miarę zrobić tą treningówkę. Przyszedł jeden ziomek. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobra, budowa idzie w sposób następujący. Tych dwóch rozkopuje bandę, jak widać tą. I ziemia idzie na lądowanie z kickera. Ten ze mną ogarniamy tutaj te lądowanie. Ogarniamy te lądowanie, żeby zobaczyć, na czym stoimy. Czy z tego można ulepić jakiś stolik, czy co tam trzeba będzie z tego robić. I no, tyle, nie?
Witam was, widzowie.
Dobra, wczoraj wam nie powiedziałem w końcu. Oni wykopali tą bandę. Tutaj to trochę ogarnęliśmy to lądowanie, żeby zobaczyć, na czym stoimy. I potem robiliśmy na górze, było mało czasu po szkole, nie? Tutaj zaczęliśmy dalej kopać ten najazd na kickera i zacząłem likwidować tą miskę, bo tak w sumie pomyślałem, że jak jest miska, to będzie za dużo kopania, więc po prostu wyrównujemy tutaj ziemię i będzie tam trasa iść. Jakoś się to ogarnie, bo ta miska to taka po prostu za dużo kopania by było, przerost formy nad treścią.
Pierdolno to.
Siema!
Siema.
Dobra, ten debil przyjechał takim wehikułem, bo sprzedał rower.
Aktualizacja.
Wehikuł taki, kurde, ty. A więc tak. Jeden chłopek kopie tu dziurę pod beczkę, żeby wkopać w końcu tą beczkę. Trzeba zrobić w końcu ten odpływ. Paweł tutaj robił tu.
Znaczy no,
Robił ten zjazd, a my przedłużyliśmy trochę tutaj i robimy coraz dalej, coraz dalej. Tutaj będzie mulda, tutaj gdzie nasypujemy ziemi. W tym miejscu będzie mulda i będzie trasa szła tam. Dobra, mamy przełom w dziedzinie kopania dziur. Tutaj w misce.
kupujemy go, widzowie.
Tutaj w misce mieliśmy robić dziurę na beczkę, nie?
Leci. No i ja wykopałem dziurę.
I Paweł
No, tylko ty. Drozen też kopał. I Antek też. I Sioma.
i on wykopali dziurę.
<laughs> A większość ja kopałem.
Dzień dobry, widzowie.
Taka dosyć głęboka.
Witam was, widzowie. Powiększamy ścianki, bo się okazało, że beczka nie wchodzi do końca.
No
Ty, dobrze!
dobrze jest.
Dobrze, jesteś zajebiście.
Wyprostować ją, podsypać po bokach.
A nie, no tak chodź, tak. Chodź.
No, podsypać tylko i tyle.
Kamerkę, a co?
Dobra, bo ja nie ten, dawno nie było update'a w sumie. Tutaj nic się nie zmieniło. A tutaj zrobiliśmy, był ten zjazd, zrobiliśmy tu muldę. I tutaj będzie dalej się jechać. I tutaj będzie wybicie na pierwszą hopę, która będzie prowadzić gdzieś tutaj w dół. I tam na stolik. Więc my to robimy, tam wkopujemy beczkę. Jeśli się coś będzie działo, to wam powiem. Dobra widzowie, może polecimy tą hopę. Tam Paweł coś kmini, nie? Mam rower. Może coś sobie zobaczymy, jak tam prędkość na tą dużą. No. Pojedziemy sobie może najazd na kicker. Tu, chociaż nie wiem, czy wyhamuję, bo mam słaby hamulec z tym rotorem. Czyli sobie zjedziemy tutaj i będziemy sprawdzać, jaka jest prędkość na to.
DTH albo dwa bunkery.
Zjedziemy sobie teraz to, zobaczymy, jak to działa. No, powiem, że ten zjazd na kickera naprawdę dobrze działa. Kicker będzie dobry, fajny, lotny z tym zjazdem.
Trzeci tyle. No z 4 dychy może być.
Miga? Migło.
Leć, leć, leć.
Ty, doleciałem to! Chyba. Ja. Ej, to fajne było. Zajebista jest ta hopa. No i...
No jak wierzysz, to się przyżegnaj.
Miga.
Co?
Miga.
No miga.
Oni się skaczą. Tutaj dzisiaj zrobiliśmy tą muldę. I zrobiliśmy tutaj jakkolwiek wybicie. To pewnie będzie poprawione, ale to jest jakiekolwiek wybicie. Nie? I tutaj zaczynamy robić lądowanie. Tylko nie wiadomo, gdzie mniej więcej zrobić to lądowanie, żeby nie było za daleko, żeby nie było za blisko. Z tym się będziemy mierzyć albo jutro, albo za tydzień. Nie wiadomo, czy będziemy jutro. W niedziela to ludzie kotlety jedzą, a nie siedzą na hopach. Skoczyłem, doleciałem to. Drozen nie może dolecieć, bo za wolny jest. A ten... On jest na chuj, znaczy na fullu. No.
Dobry dzień.